Prace na razie przebiegają zgodnie z planem. Większość prac toczy się w tej chwili wewnątrz obiektu, czyli sprawy związane tutaj z wymianą stolarki, która już praktycznie, jeśli chodzi o stolarkę zewnętrzną w elewacji, została zakończona. W tej chwili wewnątrz stawianie różnego rodzaju ścianek działowych i układanie przede wszystkim całej infrastruktury instalacyjnej, no, która będzie stanowiło jedno z podstawowych elementów wyposażenia całego centrum, gdyż no, na tym będą się opierały funkcjonowanie eksponatów, funkcjonowanie komputerów i całego sprzętu multimedialnego, który będzie się znajdował wewnątrz. Parking jest przewidziany zarówno dla samochodów osobowych, jak i dla autobusów. Dwa czy też trzy autokary, które ewentualnie przyjadą w to miejsce, znajdą swoje miejsca postojowe. Natomiast większość pojazdów to będą pojazdy osobowe, dla których przewidziano miejsca postojowe. Wjazd będzie się odbywał jadąc od centrum miasta przed budynkiem, dojazd na miejsca parkingowe za obiektem i wyjazd również za obiektem, czyli ta droga wewnątrz centrum przyrodniczego będzie drogą jednokierunkową, natomiast tutaj na szczycie budynku jeszcze będzie malutki parking dla osób, które będą stanowiły obsługę tego całego centrum przyrodniczego.